Dziś na kanale o technologii porozmawiamy o Game Boyu na miarę 2023 roku. Jeżeli tak jak ja wychowałeś się w latach 90., to wiesz, że Game Boy to jest po prostu ikona. U mnie taki sprzęt był jeden na całym podwórku, miała go tylko jedna osoba, więc dla mnie to był tak osiągalny sprzęt jak na przykład lot w kosmos. Tak naprawdę jedyną konsolką przenośną, na jaką w tych czasach można było sobie pozwolić tak realnie, to była taka konsolka typu 100 w jednym, czy tam 118 w jednym, typu Tetris i jakieś tam inne proste gierki elektroniczne. No niestety, takie były czasy i trzeba było się zadowolić tym, co było. Teraz czasy są inne, wszędzie wszyscy mają wszystko. Mamy też możliwość kupienia prawdziwego Game Boya, no ale umówmy się, że w obecnych czasach ten sprzęt, no poza takimi walorami retro, jest po prostu na maksa przestarzały i mało kto chyba chciałby grać na takim oryginalnym Game Boyu, czy Game Boyu Color, czy Advance. Dlatego powstają konsolki retro, które po prostu emulują Game Boye, a także dużo więcej innych konsol, w tym na przykład PlayStation 1. No i tu właśnie wkracza konsolka Miyoo Mini, dokładnie jej druga wersja. Ona wyszła już dobry rok temu, ale nadal jest produktem na maksa chodliwym. Jeżeli nie siedzicie w temacie takich retro konsolek, to powiem Wam, że kupienie jej graniczy z cudem. Ona jest sprzedawana w Chinach na AliExpress, tam jest oficjalny sklep tego producenta, ale żeby kupić tą konsolę, trzeba polować na dropy, które pojawiają się raz na jakiś czas i schodzą dosłownie w kilkadziesiąt sekund. Więc żeby kupić ten sprzęt, trzeba naprawdę już być przygotowanym na ten zakup i walczyć po prostu z botami, bo skalperzy wykupują te konsole, żeby później sprzedawać je drożej. Ewentualnie jeżeli są jakieś tańsze oferty, to jest to po prostu scam i nie warto z tego korzystać, bo tylko stracicie pieniądze. Cena takiego cuda Miyoo Mini w wersji drugiej to jest $60, czyli naprawdę każdy może sobie na to pozwolić. Całość przychodzi do nas w takim właśnie etui sztywnym, twardym. Nie ma tutaj nawet żadnego kartonika, po prostu wszystko jest zapakowane bezpośrednio w to etui. W etui znajduje się oczywiście sama konsolka, ale też kilka dodatków. Mamy tutaj między innymi właśnie tę kartę microSD, o której powiem Wam troszkę więcej za moment. Mamy czytnik kart na USB, który możemy podłączyć do komputera i zgrywać rzeczy na kartę albo z karty. I mamy też kabelek USB-C do ładowania. Ten rozmiar po prostu sprawia, że chce się na tym grać, że po prostu ten sprzęt ma coś w sobie, jest tak fajny, że po prostu jak bierzecie go w ręce, od razu chce się na nim trochę popykać. No i jest też tak mały, że po prostu można wziąć go ze sobą, czy nawet do kieszeni, czy do jakiejś małej przegródki w plecaku. On też nic praktycznie nie waży, a pozwala naprawdę na odpalanie masy gier, no bo mamy tutaj tak naprawdę emulację mnóstwo systemów, tak jak wspomniałem, wszystko do PlayStation 1, w tym konsole przenośne, czyli właśnie wszystkie Game Boye między innymi, ale też Neo Geo konsole przenośne. Mamy też na przykład sprzęt stacjonarny, czyli na przykład Nintendo NES, SNES, Mamy też różne konsole 8-bitowe i 16-bitowe generalnie z tej ery, czyli na przykład wchodzą w to też starusieńkie Amigi czy sprzęty Atari. Ogólnie mamy tu ponad 50 systemów możliwych do emulacji, naprawdę jest w czym wybierać. No i najważniejsze info dla osób wychowanych w latach 90. Działa tutaj Tony Hawk 2 na emulatorze PlayStation 1, więc 10 na 10 sprzęt roku, polecam. Możemy kończyć tę recenzję. No i tak jak wspomniałem, sprzęt jest malutki, przez to ten ekran też wydaje się mały, on ma 2,8 cala, ale to naprawdę wystarczy, bo pamiętajcie, że właśnie ten ekran jest albo odrobinkę większy, albo właśnie w takim samym rozmiarze jak był w Game Boyu, w zależności od wersji Game Boya. Natomiast mamy tutaj zupełnie nową technologię tego ekranu. Przede wszystkim mamy wyższą rozdzielczość, mamy też lepsze kolory, to jest panel IPS, dzięki czemu te gry wyglądają naprawdę świetnie. I przez tą dużą rozdzielczość w małym rozmiarze wszystko jest bardzo ostre i te gry wyglądają naprawdę super. A jeżeli się obawiacie, że na przykład takie gry poważniejsze, jak na przykład z PlayStation 1, projektowane raczej pod używanie na telewizorze, będą miały na przykład złe fonty, czy będą jakieś nieczytelne, no to uspokajam Was, że na takim małym ekranie w tak dużej rozdzielczości wszystko jest czytelne, da się po prostu grać. No i tak jak widzicie, Miyoo Mini w wersji drugiej ma tutaj zestaw przycisków takich, powiedziałbym, standardowych, chociaż on i tak jest rozszerzony względem Game Boya. Widać, że po prostu w tej firmie pracują zapaleńcy, jest to taki sprzęt od graczy dla graczy. Naprawdę ten skok przycisków, jakość tego kliku, no to jest po prostu idealne. Tutaj z tyłu jeszcze mamy takie dodatkowe przyciski, które są wykorzystywane właśnie w tych bardziej rozbudowanych systemach. No i do tego mamy jeszcze pokrętło dźwięku na bocznej ściance. Całość jest ładowana od spodu z portu USB-C. Obok niego jest jeszcze gniazdo kart pamięci, a także wyjście słuchawkowe. Akumulator jest wymienny, możemy go sobie zmienić, dokupić drugi i wystarcza na około 4, tak do 5 godzin grania. 5 jest realne w takich prostszych grach. Nie powiedziałbym, że to taki sprzęt to takie długo, wielogodzinne posiadówy, ale jeżeli sobie chcecie na przykład popykać, nie wiem, 15 minut, bo czekacie gdzieś czy w samochodzie, no to jak najbardziej. No dobra, ale ktoś zapyta, po co w ogóle wracać do tych czasów Game Boya, po co grać w te starusieńkie gry sprzed nastu czy nawet 20 lat, skoro mamy tyle nowych gier, a i tak nikt nie ma na nie czasu, żeby je wszystkie przejść. No ja Wam właśnie powiem, że ja mam trochę problem z tymi nowymi grami, bo jak na przykład odpalam sobie Far Cry'a 6, czyli kotlet odgrzany po raz szósty, no to nie powiem, co mi się chce zrobić, ale na pewno nie grać w tą grę. Natomiast z czasów właśnie tych starszych, na tych starszych konsolach jest mnóstwo naprawdę takich nieodkrytych perełek, które właśnie mnie ominęły w czasach młodości, a do których teraz mogę wrócić. No i na przykład sprawdźcie sobie oceny na Metacriticu, zobaczcie, jak dużo gier na przykład z Game Boy Advance, czy z NES-a, czy ze SNES-a, czy nawet z PlayStation 1 ma oceny na poziomie 95%, 98%. No bo tak jak wspomniałem, mamy tego Tony'ego Hawka 2, no grę ikonę absolutną moich czasów.
Mamy też na przykład wszystkie Zeldy, które ja teraz właśnie sobie nadrabiam, bo nigdy nie miałem okazji grać w wersję z Game Boya. Teraz na przykład gram w Zeldę Minish Cap. Genialna gra, mnóstwo świetnych pomysłów. Mamy oczywiście masę gier Nintendo, typu na przykład Mario, mamy też Kirby. To są takie gry, które często rozpoczynały te wszystkie serie, które później przez lata były super popularne. Więc tym bardziej z takiej perspektywy historycznej, jeżeli ktoś interesuje się tym rynkiem gier, no to myślę, że są to takie tytuły, które warto znać, a przynajmniej nawet jeżeli nie przejść w całości, no to sobie po prostu ograć chociaż chwilę. No dobra, i czas pogadać teraz o tym słoniu w pokoju, czyli o emulacji, no bo to jest przecież sprzęt, na którym działają emulatory. Czy to jest w ogóle legalne? To jest taki temat w sumie trochę tabu, mało kto o tym mówi, ale sama emulacja jest legalna, jak najbardziej. Używanie emulatorów konsol jest legalne. Taką szarą strefą są natomiast romy, czyli gry po prostu. Jeżeli chcecie, żeby całość była taka w pełni legalna, to musicie te romy pozyskać samemu. Czyli musicie mieć na przykład kartridże gier, zrobić ich cyfrową kopię, no i właśnie w tą cyfrową kopię grać. Taką tajemnicą Poliszynela jest fakt, że te konsolki, zwłaszcza właśnie chińskie, są sprzedawane z kartą SD, która jest po prostu zapakowana po brzegi romami gier na wszystkie systemy, które są na tej konsolce. W zależności jaką wersję wybierzecie, 32 GB, 64 czy 128, tamten chiński producent napcha tych gier po prostu pod korek. Także tutaj jest w co grać. No i to jest takie, wiecie, taka chińska myśl techniczna, czyli po prostu bardzo swobodne podejście do tematu praw autorskich. Jeżeli chcecie, żeby wszystko było takie w pełni legalne, to musicie po prostu tą kartę albo wyrzucić, albo usunąć jej zawartość. No i tak jak mówię, korzystać po prostu z kopii, z romów gier utworzonych po prostu samodzielnie. Jeżeli chodzi o alternatywy dla tego sprzętu, jeżeli na przykład nie uda Wam się kupić akurat tej konsoli, a chcielibyście coś bardziej dostępnego, no to są produkty na przykład anbernic. Oni teraz wypuścili, pozwólcie, że posłużę się ściągą, nowy model RG35XX. On jest większy, bo ma ekran 3,5 cala, już jest taki bardziej w formie, bardziej przypomina tego Game Boya rozmiarem. Jeżeli chcecie coś takiego właśnie małego i fajnego, to jest też anbernic RG280V. A jeżeli chcecie coś takiego bardziej mainstreamowego, to dużo szumu zrobił wokół siebie Analogue Pocket, czyli taki Game Boy, ale w wersji premium. Tam można było wkładać kartridże, takie prawdziwe z tyłu, no ale popularność wybuchła, kiedy producent uwolnił jakby możliwość stosowania własnych emulatorów, gdzie już te kartridże fizyczne nie były potrzebne, tylko to jest taki sprzęt dla największych zapaleńców, no bo to kosztuje bodajże 1500 prawie złotych, na pewno grubo ponad 1000 z podatkami i już po sprowadzeniu do Polski, także to już jest taka zabawka dla takich zajawkowiczów naprawdę no po prostu ze sporym portfelem.
Ta konsola na kanałach poświęconych retro konsolom była takim numerem jeden ubiegłego roku. Co ciekawe, wyprzedziła nawet w rankingach najczęściej Steam Decka, który okazał się takim świętym Graalem emulacji, bo emulować można na nim dosłownie wszystko z uwagi na moc obliczeniową. Ale ta konsola no jednak ma coś w sobie, no ten form factor, mówiąc brzydko, czyli ten malutki rozmiar, połączenie tego rozmiaru z ekranem, z możliwościami, z jakością wykonania, z tym, że to wręcz niektóre gry można obsługiwać <laughs> nawet jedną ręką. Naprawdę to wszystko robi na mnie mega wrażenie. No i się nie dziwię, że w ogóle cały ten rynek handheldów tak mocno rośnie. Jeżeli obserwujecie, co się dzieje i jak często wypuszczają firmy nowe sprzęty, takie firmy jak na przykład anbernic, jak Retroid, na przykład retroid Pocket, seria mega popularna, jest też Ayaneo, są też sprzęty Ayn Odin. No jest tego naprawdę bardzo dużo. Są to sprzęty na Linuxie, na Androidzie, na Windowsie. Ten wybór jest coraz większy. Właściwie co kwartał pojawia się mnóstwo nowych urządzeń, ale takich wybijających się no jest tylko tak naprawdę kilka. No i myślę, że to jest właśnie jedno z nich. Jeżeli miałbym jakoś polecić jedną retro konsolkę, no to myślę, że zdecydowanie ta. Właśnie z uwagi na możliwości, na ten fajny taki form factor, no i też na cenę, bo jest to po prostu bardzo przystępny sprzęt. No i o popularności tych konsolek najlepiej świadczy to, jak duża jest społeczność zbudowana wokół właśnie tej konsoli. Mamy tutaj też mnóstwo deweloperów, którzy na przykład tworzą takie alternatywne wersje systemów. I taką zdecydowanie najlepszą jest Onion OS. Ja polecam zainstalować ten system, jest to naprawdę na maksa proste, wystarczy tylko przenieść pliki na kartę pamięci, odpalić konsolę i właściwie to tyle. I ten system daje nam dostęp do naprawdę kilku świetnych opcji, bo tutaj mamy przycisk menu. No i po wciśnięciu tego przycisku menu po prostu cała konsola zapisuje stan gry, a my możemy się przenieść do innego tytułu, bezpośrednio wskoczyć na przykład z Zeldy do Mario. Może to być w ogóle przejście pomiędzy dwoma różnymi systemami, na przykład z gry odpalonej na Game Boyu do gry odpalonej na PlayStation. To się dzieje dosłownie w sekundę. Mega fajna rzecz, tych gier możemy mieć w tle właśnie dużo. I co ciekawe, jeżeli wyłączamy tę konsolkę, to ona zapisuje automatycznie stan gry dokładnie w momencie, w którym jesteśmy. Także nie tracimy żadnych save'ów i tak dalej. Po włączeniu tej konsoli możemy po prostu być dokładnie w tym miejscu, w którym skończyliśmy grę. Także na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli udało Wam się dotrwać do tego momentu, napiszcie w komentarzu pozdro techno. Z mojej strony naprawdę jeszcze raz polecam tę konsolkę. No jest to mega fun. Daję słowo, że jest to bardzo wciągające. Bardzo podoba mi się granie na tej konsoli, bardzo podoba mi się odkrywanie tych wszystkich gier. Polecam każdemu gamerowi, zwłaszcza takiemu, który nie zna tych starszych czasów, albo właśnie tylko je liznął przez szybkę, tak jak ja, trochę tak jakby jadł, jakby chciał zjeść cukierka będącego za szybą. No teraz w końcu mamy takie czasy, że nareszcie tego cukierka można sobie zjeść. Także polecam. Nie zostawiamy żadnych linków afiliacyjnych, ale sobie znajdziecie na pewno tę konsolę na sklepie oficjalnym w AliExpress. No i co? Zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.